Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj 19 maja spotykamy się po raz kolejny na Wielkopolsce na naszej demofarmie w Sokolnikach. Jesteśmy już po lustracji rzepaku. Moje spodnie zamieniły się w żółto-czarne, ponieważ rzepaki bardzo pięknie kwitną. Mają około 1,80 m wysokości. Na pędzie głównym zawiązywane są już pierwsze łuszczyny i borykamy się z problemem chowacza podobnika. To tyle jeśli chodzi o rzepak. Więcej informacji, jak wyglądają poszczególne odmiany, znajdziecie Państwo na stronie demo-farma.pl. My natomiast zatrzymaliśmy się na plantacji zbóż. Na plantacji zbóż, gdzie mamy zlokalizowane takie odmiany jak Lemi, nasza najwcześniejsza z odmian, odmiana Gordian, na której się właśnie znajdujemy, doskonale znana, bardzo wysoko plonująca, o bardzo fajnych parametrach. Obok odmiana Adwokat oraz odmiana KWS Ahoj. To jest natomiast odmiana, która jest najpóźniejsza ze wszystkich wymienionych. Chciałem się skupić dzisiaj na zbożu i ochronie T2, na zabiegu T2, ponieważ przychodzi na niego już czas. Wczoraj byłem na Żuławach i ta wegetacja jest troszeczkę spowolniona. Wiadomo, jest to północ kraju, więc nie możemy się porównywać do Wielkopolski. Tam jest początek liścia podflagowego i dalej w pochwie liściowej przy kłosie schowany jest liść flagowy. Jednak ten liść podflagowy, który wychodzi, porażony jest już w dużym stopniu takimi chorobami jak septoriozy oraz DTR-ka. Tutaj na Wielkopolsce faza w przypadku Lemiego, tutaj mam właśnie Lemiego i Gordiana, w przypadku Lemiego jest to faza BBCH 37, a nawet w niektórych przypadkach 39. W pełni rozwinięty liść flagowy. Tutaj mamy już liść flagowy, widzimy porównanie Gordian i Lemi. Tutaj mamy fazę liścia podflagowego, tutaj liścia flagowego. Reszta z odmian jest w podobnej fazie właśnie jak Gordian. W przypadku Ahoja, tak jak powiedziałem, on jest nieco późniejszy i tam jest dopiero początek wychodzenia liścia podflagowego. Zabieg fungicydowy T1 był tu wykonany 19 kwietnia. Dzisiaj mamy 19 maj. Mijają 4 tygodnie i po naszej lustracji plantator właśnie pojechał do domu zalać opryskiwacz i będzie wykonywał zabieg T2 preparatem Elatus Plus Sakura. Jest to najwyższy czas, żeby wykonać ten zabieg i zabezpieczyć te liście. Dlaczego wspomniałem na początku o żuławach? Ponieważ tam jest liść podflagowy, ale to nie oznacza, że musimy czekać na liść flagowy Tak jak tutaj. Dlaczego? Ponieważ, tak jak mówiłem, ten liść podflagowy wyszedł już zainfekowany DTR-ką i septoriozą. Jeżeli poczekamy jeszcze na liść flagowy, to ten liść flagowy również będzie porażony. Przy tamtym, tam też minęły dokładnie 4 tygodnie od ostatniego zabiegu, od zabiegu T1, więc wykonajmy ten zabieg, przyspieszmy go, liczmy tygodnie, nie patrzmy na fazę rozwojową, tylko mijają 4 tygodnie, jedźmy na plantację, zobaczmy, jak to wygląda. Jeżeli już liście wychodzą porażone, zastosujmy odpowiedni preparat na T2. Odpowiedni preparat, tutaj oczywiście mówię o Elatusie Plusie, z tego względu, że Elatus Plus zawiera czysty solatenol, który będzie zabezpieczał nam właśnie kolejne wychodzące liście. Tak jak w przypadku Gordiana zastosujemy go na liść podflagowy, a w pełni będzie ochroniony liść flagowy, ponieważ solatenol ma to do siebie, że najlepiej ze wszystkich SDHI karboksyamidów przemieszcza się w roślinie. Także on zastosowany na podflagę w 100% zabezpieczy nam liść flagowy. Tak samo w przypadku Lemiego, jeżeli już mamy ten liść flagowy, to ten liść flagowy zostanie również zabezpieczony w 100%. Dodatkiem jest Sakura, czyli bromukonazol i tebukonazol. Te dwie substancje, te dwa triazole będą działały nam wyniszczająco na co już mamy na roślinie, czyli na te DTR-ki, septoriozy czy może rdze, które pojawiają się już na liściach. Dlatego Elatus Plus to doskonałe połączenie na zabieg T2. Co jeszcze można zobaczyć? Bo tutaj właśnie chodząc po plantacji zauważyliśmy bardzo dużo szkodników. Skrzypionki, no już o skrzypionkach mówiliśmy, było zatrzęsienie na zachodniopomorskim, tutaj już widzimy pojedyncze uszkodzenia na liściu podflagowym, ale pojawiają się również leń ogrodowy, lednice zbożowe, a także pojawia się szkodnik, który powoduje nam odcinanie góry liścia i wtedy te liście tutaj następuje takie specyficzne przewężenie i liść u góry usycha. I tutaj mówimy o ploniarce zbożowej. Dlatego warto zlustrować plantację i dodać przy zabiegu T2 insektycyd pyretroid, na przykład Nexide w dawce 0,08 litra na hektar, 80 ml na hektar w formie mikrokapsuł. Także to co lata, te szkodniki, które wymieniłem, zostaną zwalczone. I to tyle, jeśli chodzi o Wielkopolskę. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.